Co to są rycerze?
Rycerze Świętego Franciszka jest to grupa dzieci i młodzieży, która powstała w celu poznawania Świętego Franciszka.
Ile lat jesteś w rycerzach?
W rycerzach jestem już 7 lat, czyli od drugiej klasy.
Opowiedz coś o spotkaniach z ojcem Sylwestrem.
Spotkania z ojcem Sylwestrem były bardzo wesołe, często graliśmy w różne gry, a ojciec Sylwester to jest założyciel Rycerzy Świętego Franciszka, a zainspirował się grupami, które powstawały we Włoszech.
Czy do rycerzy mogą dołączyć również dziewczyny?
Tak, oczywiście, jest to grupa dla chłopców i dla dziewczyn.
Wie wil horen een historie al van ene jonge smid die verbrandt op zijn memorie dagelijks bij het vuur verhit. Was ik nog de mijne naam, er was ik nog met geweld op mijn aanbel. Geef de bras van al dat smeden, ik ga naar de Franse zwier, ik wil mij tot een vrouw begeven, nooit een schoner vrouw gezien.
A teraz chcę Wam pokazać walkę dobra ze złem i jak rycerska tarcza pozwala je zwalczać.
Teraz chcę Wam przedstawić opiekunów, którzy prowadzą nasze spotkania. Witam w telewizji rycerskiej. W dzisiejszym nagraniu odwiedza nasz gość specjalny, siostra Leokadia. Niech siostra powie kilka słów o sobie.
Jestem 21 lat tercjarką we Franciszkańskim Zakonie Świeckich. Od 5 lat zaczynam prowadzić rekolekcje zimowe i letnie dla rycerzy, a od 10 lat grupę rycerzy w parafii. Wszystkie spotkania pragnę zostawić na pamiątkę na stronie naszej rycerskiej, internetowej, naszej wspólnoty, żeby każdy mógł prześledzić swój przebieg życia w naszej drużynie rycerskiej.
Kończę nasz wywiad i zapraszam do następnego nagrania. Jest.
Wróciłem z Afryki po 23 latach i trafiłem właśnie do tego miejsca. Tu do Bytomia, 2 lata tu pracowałem z młodzieżą, z dziećmi i potem przełożony mnie poprosił, żeby pojechać do Katowic. Ku mojemu zdziwieniu, kiedy dostałem nominację na asystenta regionalnego trzeciego zakonu Świętego Franciszka, jak pojechałem na pierwsze spotkanie i to było do Katowic Podlesia, patrzę, a tam są jeszcze dzieci, tam nie tylko babcie, mamy, taty, dziadkowie, ale tak samo i no właśnie dzieci, które słyszymy w tej chwili, które się bawią. I dla mnie to było radością, kiedy oni mi opowiedzieli, że prosili Ojca założyciela, który zmarł, Sylwestra, żeby coś zrobił, żeby się nowy asystent znalazł i chyba to było wieczorem, poprzednio prosili mamę, mówiąc zrób coś. Ona tylko tak popatrzyła do góry na Sylwestra, na zdjęcie, mówi Sylwek, postaraj się. No i się postarał. No i to już jest 3,5 roku, prawie 4, kiedy się zajmuję rycerzami. Dla mnie to jest świetne, że po prostu mogę z dziećmi przeżywać ten czas, kiedy święty Franciszek się świetnie bawił. My się też szukamy, właśnie szukamy tego, żeby się dzieci świetnie bawiły. Same wymyślają zabawy, staramy się je realizować.
Brakuje tu tylko ciebie.